Nie, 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 najpierw Patryk.
Co?
O tak zacznij. Pod kątem, żeby ci się wbiło i później będziesz to równał.
Pod kątem?
Pod kątem.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? To wejdź na GeForce Skin z kodem MEGA i odbierz darmową skrzynię oraz bonus dodatkowy. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, PaySafeCard. Natychmiastowe depozyty wróciły. Każde konto ma swój własny limit. Doładuj konto skinami już teraz. Na stronie obecnie trwa event. Otwierając skrzynki można zdobyć specjalną walutę. 100 osób, które zgromadzą największą ilość waluty, otrzymają bonusowe skiny. Otwieraj skrzynki, które są dostępne na stronie. Stwórz lub dołącz do swojej wymarzonej bitwy o skiny, grając w trybie normalnym lub underdog. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziom, który pozwala otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odbierać bonus dodatkowy. Trafione skiny możesz wypłacać natychmiastowo. Nie zapomnij użyć kodu MEGA. Link w opisie.
Jak to się mówi, dobro wraca, kiszak menela wywraca.
To jsem já, tvůj mobilní budík. Já tě budím. Vstávej, přijdeš pozdě do práce. Slyšíš mě? Já tě budím, já tě budím, tak vstávej, zaspíš. No, slyšíš mě? Já tě budím, halo, já tě stále budím, tak vstaneš už konečně, já tě budím, já tě budím, já tě budím, tak už konečně vstaň, já tě budím!
Zaraz ja ciebie obudzę.
Ja mogę być pierwsza?
Jasne.
Czy naprawdę to jest opis Daenerys Targaryen?
Tak, było napisane z błędem.
Gdyby tego nie napisała, to za samo to, że peruka wygląda estetycznie, strój wygląda estetycznie w takim sensie, że no nie wiem, wszystko pasuje na nią, to byłoby, nie wiem, może jakieś 3. Koleżanka jako pierwsza dostaje ode mnie 3 zera. To jest splunięcie w twarz Daenerys Targaryen.
No
What the actual fuck? 0, 0, 0 ode mnie.
Nie?
A ja myślisz, że dziewczyny mają łatwiej? W sensie, bo wiesz, zawsze możesz dać dupy i mieć kasę. A facet <laughs> już tak dupy, no nie ma tak łatwo dać.
No możesz na budowę na przykład znowu.
No ale to dziewczyna też może, wiesz.
Może. Ej, co?
Nie wiem.
Co ona powiedziała?
Ta, facet na budowę może iść.
Czekaj, bo aż mi się napisy
A powiedziała?
Nie ma tak łatwo dać.
No możesz na budowę na przykład znowu.
Że na budowę.
Jakie porównanie dała? Ja pierdolę! Co dlaczego jest
Ale rozumiesz, że dla tej k***y pokazywanie p*** w internecie jest równoznaczne z ciężką pracą fizyczną k***a, na budowie?
Co o kurwa? Coś mocnego było? Dobra, kurwa, nie dowidzę.
Nie widać.
Słuchaj tego, idę spać, bo ja byłem kierowcą na następny dzień. Wbiega ktoś po schodach, patrzę, bandura, szarpie mnie i mówi tak: Bary, wstań, proszę cię, bo Macia zrzuca nożami. A ja mówię tak, dobra, już wstaję, patrzę, a Macia stoi z nożami, jakiś gościu pod ścianą i Macia mówi tak: staj prosto, kur... trafię w ciebie przecież.
Dobra, let's get it, let's go. O nie, ta p***a. Znaczy...
Co ty Karolinę wyzywasz?
Nie, akurat miałem...
<laughs> Co ty gadasz?
Nie, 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 nie.
Ładna, nie. Serduszko nie zostawię. Ładna dupa. Brzydka dupa. Ładna dupa. Brzydka dupa. Brzydka dupa. Gruba. Ohydna. Paszczur.
Ja nie wiem, to jest chyba moja ulubiona seria.
Albo zagrać tym może.
Ty, no panda mocna bardzo jest.
Dobra, Amon-Ra biorę. Biorę tego Amon-Ra.
Nie! Wiesz, jakie to gówno jest?
Spokojnie.
Ty będziesz piszczał. No, wybiłem go z łapy, co on może zrobić? Gówno.
Tak, już jest postać?
Amon-Ra. Taki gość.
Dedam! Dedam! Wypieram! A! K***a, jakiś księżnik mnie k***a goni.
Księżnik.
Co?
Wchodzimy bez EQ na mapę, nawet bez plecaka, wymieniamy się blueprint do dupy. A bezpieczną kieszeń mam zawsze, tak? Czy nie?
Zreportujcie tego gościa.
Siema, siema. Dzięki, dzięki.
Dzięki, dzięki. Elo.
Dobramy i się nie znamy, pozdro. Czekaj. Masz jeszcze jeden może? Witam ponownie.
Wiesz, co ci powiem? Dziadki się spotkały, bo ja też zapomniałem schować do dupy.
Co ty
Dobra, elo.
Wymiana roku.
Nie wypada mi powiedzieć to, co chcę powiedzieć, więc podam tylko punktację. <laughs> Kreatywność 0, jakość 0, prezentacja 1. Rozumiem, że coś takiego może działać dlatego, że dziewczyna jest ładna, ale czas przestać polegać tylko na tym, że jest się ładnym, licząc na to, że się wygra jakiś konkurs.
Ej, bo to jest...
Ej, co jest?
Ej, to masz pitch na wojsie, ty!
Co to było?
Siemano, mówię na wojsie tu!
Ale jak to się mówi?
V, V kliknij, patrz!
Jak to się, a jak mnie słychać? Jak ja mam mikrofon?
Jak Alvin i wiewiórki,
Siemanko, z tej strony Gabrysia Bąk, mam dla ciebie 23 km, wariacie! Czy ja mam dobry mikrofon?
Tak, masz dobry!
Ork mnie atakuje!
Nie no, nie klepajmy się, to jest z***ane, k***a.
Ale nie, na serio, ork mnie atakuje! Jebany dis mnie goni.
Ale sraka! Niezły shit! Mordo! Sprawdź to gówno! Oh yeah! Czy on jechał dupą po podłodze? O kurwa! Jaka narta! Gdzie jest Remek? Gdzie jest Rysiek? Chodź, szybko. Musisz znaleźć Ryszarda. To jest bardzo ważne.
Co?
Łap go i patrz mu na dupę.
Co, zesrał się?
No.
O kurwa, zesrał się.
On mi zajebał nartę na podłodze. Siadł dupą i widzowie mi powiedzieli, że jechał dupą po podłodze.
Jechał dupą po podłodze?
Jechał dupą po podłodze. Po prostu mu się kupa do dupy przykleiła i ją postanowił w mojej panele tutaj zostawić. Ale posprzątasz to?
Ja myję dupę, ty myjesz podłogę.
Co się stało? Ryszard Narciarz się stało. <laughs> Postanowiłeś tam dołożyć sobie dwa grosze?
Nie da kanapy mimo wszystko, czułem tą dupę, ale to nie zmienia faktu, że k***a się dupę stał. Jeszcze jego się nie da umyć tak jak Emeta, że Emet se k***a chilluje. Jego się nie da, trzeba mu mokrą chusteczką k***a dupcie. No co? Co taki smutny k***a jesteś? Jebisz k***a z raką. Jak się nie dasz umyć, to kurwa śpisz kurwa w zamknięciu. Ej dobra, ja go trzymam, weź mu kurwa machnij anusa.
Machnij mu. Nie mogę kurwa brzuch mnie boli ze śmiechu.
Machnij mu anusa.
Machnij mu anusa.
Miałeś też, że na przykład miałeś jakiegoś takiego klienta tam w Berlinie, że nie wiem, pobił cię czy coś takiego?
Nie, absolutnie w ogóle.
Czyli na chillku.
Tak, jedną sytuację taką.
Jak wygląda takie spotkanie? Mówiłaś czy nie mówiłaś jeszcze?
Nie, nie mówiłam.
To weź powiedz, jak to wygląda, bo tak, miałaś mieszkanie swoje,
To jest dobre pytanie.
Nie, ja byłam w klubie.
Nie, Marian?
Ale jak w klubie? Po prostu?
Nie, no kurwa.
A w hotelu po prostu. <laughs> W klubie.
A to w Niemczech... Nie powiem w burdelu, tylko w klubie, no co to
W Realu Madryt była.
Drop odpuścić na chwilę dla tych. Ej, są! Dobra, to była kukła.
Czyli czekaj, czyli jak idę do panelu adminowego, tu jakiegoś... Czekaj, to.
Zaraz.
Na co zwracacie uwagę za pierwszym razem, jak patrzycie na kobietę?
Trzyma taki błysk wokół. Bo jak nie ma błysku, to już dalej nie ma co gadać.
Nie, ja patrzę na twarz.
Jak no na twarz.
Pierwsze co na co zwracam uwagę, to jabłko Adama. Czy jest, czy A, kurwa, walcie się nadziałem, tańczę z dupą, mówię, you are beautiful, gada z nią z 50 minut, chłopie.
A, no.
Bajera, tańczę z nią, a nagle ona do mnie, I am lady boy. Mordo, taki kurwa. I stary, słuchaj, mija 5 minut, kurwa, idę se tańczyć, to kolejnej podchodzę dupki, tańczę se z nią, kurwa, z 20 minut se z nią tańczę. Zabawa, kurwa, wszystko z kamerką tu, kurwa, co nie?
No.
I tańczę, tańczę, tam bajeruję, mówię beautiful eyes, kurwa, to co umiem, a nagle ona do mnie, I am lady boy, znowu, kurwa, chłopie, i na live'ie, kurwa, taki wstyd. Człowieku, mama do mnie pisała, że myślała, że z synowym przyjazd, że będzie, kurwa, synowy. W tym rodzinie, kurwa.
Try to speak in Czech because I'm from Poland, so maybe I can understand you.
Dobrze.
O, dobrze! No, no, no.
Dobrze. Jsou tady tři místa, kam musí se doplnit baterie a ta baterka je tady po okolí schovaná.
A, i gdzie one są schowane? Wiesz gdzie? Czy A, różnie, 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 dobra, dobra.
Tak różnie, kde se spadną. This place, tady je místo na baterii.
A, dobra, dobra. No dobra, to szukamy baterii, to mogę ci pomóc. Szukać to ruchać? Co? Nie!
Ty, strzelają się. Przy windzie, o kur... Na trzeciego dojazd zrobię i dwóch zabijemy, o, o. Ale to już jest otwarte, to znaczy, że ktoś musi być w środku, tak? O, jest, jest, kur... Idę po niego.
Witam Jezu, ale lawinów kurwa nie dam rady tak sam wiesz.
Ja p***. Ale mu zrobiłem nalot bombowy. Au! To chuj.
Lecę, lecę, Piotrek.
Na mnie jeszcze jeden.
Wytrzymaj jeszcze chwilę.
Dwóch jeszcze.
Chodź, chodź, chodź. Chodź tu, chodź tu.
Na środzik.
Na dachu. Na dachu.
Na dachu.
Mam go.
No, pięciu było na altance mojej.
Dawajcie zrobimy jej, słyszycie, za $100, żeby napisała sobie nasze niki, kurwa, się dildosem pobawiła.
No świetnie, jeszcze jej płać za to. Puszczaj
No kurwa, dlaczego nie? A dlaczego nie?
No dobra, ty, Włodar, kurwa, chyba na wszystko masz pieniądze, tylko nie na komputer, kurwa.
To ty pierniczysz. Jak zmienię VPN-a na Niemcy, to mam rozliczenie podatkowe w Niemczech, nie rób tego. Chyba coś kręcisz, kolego.
Co to kurwa jest za filmik? Jak bardzo lubisz SpongeBoba?
On jest pojebany. On jest pojebany. On jest pojebany.
Dookoła ma ludzi, którzy mają równie taki sam spierdolony mental, ale starają się robić wszystko, co domniemam tylko są w stanie zrobić. Wiesz, o co chodzi?
Słuchajcie, jakieś pokupowałem na jakichś wyprzedażach za parę złotych jakieś takie, o.
Ja się kurwa, się kurwa prawie waliło.
Tak mówiąc między nami, nic nie było między nami. Wielka szkoda, bo ta pani to jest całkiem fajna mami. I mówiąc między wierszami, ona chce coś między nami. Mówiąc między nami, to ja mam tak jak ta pani. Mówiąc między nami, nic nie było między nami. Wielka szkoda, bo ta pani to jest całkiem fajna mami. I mówiąc między wierszami.